Cześć! W tym filmie będziemy rozmawiali na temat największych ciekawostek dotyczących jajec, czyli jajek i kuraków. Od razu Wam mówię, że się zdziwicie, jak się dowiecie takie ciekawostki dotyczące zwykłych niby jajek kurzych i nie tylko kurzych i samych kur. Jak opracowywałem ten temat, w ogóle mega byłem zaskoczony niektórymi rzeczami, a opracowałem go na bazie około stu pięćdziesięciu różnych publikacji w różnych językach. Więc dowiecie się w tym filmie wiele ciekawostek, o których nie dowiecie się nigdzie indziej. Od razu Wam też mówię, w tym filmie dowiecie się kilkadziesiąt największych ciekawostek dotyczących jajek i kur, ale jednocześnie odsyłam Was też do artykułu, dlatego że tam jest ich jeszcze więcej, dlatego że film by był za długi, więc przedstawię tutaj nie wszystkie, które są w artykule. Mianowicie żółtko to jedna z największych znanych komórek. Zobaczcie, że możecie ją zobaczyć gołym okiem. Całe żółtko jaja to jest jedna komórka. Nie ma innej wśród świecie zwierząt, do których też zaliczają się ludzi, większej komórki niż żółtko jaja. Największe jaja, jakie są, to są oczywiście te, które widzimy w Sejmie, jak oni obradują, ale drugie od największych to są jaja strusie. Mają one nawet siedemnaście centymetrów długości. Jedno jajko strusie to jest tyle, co około trzydzieści jaj kurzych i jeżeli byście chcieli takie jajo strusie sobie zrobić na twardo, no to byście musieli je gotować około dwóch godzin. Ciekawostka numer trzy, mianowicie zdobienie jaj, czyli jak idzie Wielkanoc, to wiecie, że się robi pisanki. Nie ma to absolutnie nic wspólnego z chrześcijaństwem, dlatego że to było wiele, wiele, a nawet kilkadziesiąt tysięcy lat wcześniej już praktykowane z okazji Dniu Wiosny, jako prezenty na wiosnę oraz po prostu w historii sztuki czy Egiptu, czy innych krajów też takie coś było praktykowane, tam gdzie w ogóle chrześcijaństwa nie było, znacznie wcześniej niż powstało chrześcijaństwo. Jak odróżnić jajko świeże od starego? Taki najbardziej typowy sposób, który pewnie kojarzy większość z Was, czyli wrzucacie je do wody, jaja świeże toną, a pływają, które są niekoniecznie najświeższe. Ale inny sposób, który jest znacznie ważniejszy, to jest ten przecież w sklepie, żebyście ocenili, które jajo jest świeże, a które stare. I zobaczcie, że jaja, które są matowe, taki jakby miały na sobie talk, to są jajka świeże. To są zawsze jaja świeże, natomiast jaja, które są już błyszczące, takie, wiecie, poprzecierane powiedzmy, to są jaja albo które były myte, ale w Polsce w sklepie nie kupujecie, nie kupicie jaj mytych, więc to są jaja już stare, czyli ten naturalny taki powiedzmy sobie talk z nich opadł i dlatego są błyszczące, więc nie są już najświeższe. Mega ciekawostka i dosyć mocno zaskakująca. Chodzi tutaj o to, że I skorupka jajka, jaki ma kolor. Czasami widzicie jajka, które są całkowicie białe, a inne są żółte czy takie pomarańczowe. Od czego to zależy? A mianowicie zależy to od tego z reguły, jaki kurak ma upierzenie. Białe kury znoszą te jajka, które są całkowicie białe, którymi zażerają się Niemcy, a natomiast takie jajka typowe, żółto-pomarańczowe, no to są te jaja, które znoszą kury, które są po prostu bardziej upierzone na brązowo. Gdy zjesz bardzo dużo jajek, to prawdopodobnie zaczniesz pierdzieć śmierdząco. Będzie waliło jak w piekle. Dlaczego? Dlatego, że w jajce jest siarka, ale w waszym organizmie, gdy już się najecie tych jajek, czyli z żółtka, powstanie siarkowodór. I ten siarkowodór to jest właśnie śmierdzący jak w piekle. Teraz już wiecie, dlaczego te pierdy są takie obrzydliwe. Skorupka jajka nie jest jednolita. To nie jest tak, że jest tak skorupa powłoka jak balon, który trzyma powietrze. Jest ona szczelna, ona ma aż siedemnaście do siedemnastu tysięcy por, czyli takie mikrodziurki, przez które to jajco oddycha. Bo pamiętajcie, w jajku powstaje życie, czyli by się chciał narodzić jakiś, powiedzmy, kurak lub inny ptaszek z jajka. I przez te pory by właśnie to jajko, ten płód mógłby się rozwijać, zasysając sobie tlen. Dlatego jajko nie ma jednolitej skorupki. Pamiętajcie, nie tylko ptaki składają jaja, a tym bardziej nie tylko kuraki, dlatego że jaja składają też przecież pajęczaki, owady, płazy, gady, a nawet ssaki. Jeżeli chodzi o ssaki, to w tej chwili są tylko dwa znane ssaki, takie jak ludzie ssaki, a mianowicie dziobak i kolczatka, i obydwoje żyją sobie w Australii. Uwaga, dziewiąta ciekawostka, którą teraz będziesz słyszał na własną odpowiedzialność, więc jeżeli chcesz jeść jaja i zażerać się nimi z rozkoszą, to może pomiń tą ciekawostkę, a jeżeli jesteś twardy, to tą ciekawostkę wysłuchaj, bo jest ciekawa. Czym jest jajko i jak one powstaje? A mianowicie jajko powstaje w ten sposób, że kura ma ciekę, czyli po prostu okres, to samo co u kobiet. Kiedy kobietom przychodzą trudne dni, to stosują sobie podpaskę albo tampona. Natomiast w przypadku kuraków wypada jajko i wy jecie praktycznie to, co u kobiet zostaje na podpasce, to wy jecie w postaci jajka. Ciekawostka numer dziesięć. Jajko to jedno z największych alergenów. Jest na drugim miejscu od największych alergenów, jakie są w pokarmowych produktach. Dlatego niektórzy nie mogą właśnie jeść jajek lub nie mogą zjeść ich za dużo. Bardzo duża ciekawostka, która ma wiele różnych sprzeczności, mianowicie rozbieżności danych. Ile jest w stanie w ciągu roku znieść kura jaj? I powiem Wam, rozpiętość była bardzo duża, od stu siedemdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu. Jak czytałem, w niektórych artykułach pisało, że kura jest w stanie znieść jajko nawet codziennie. To oczywiście są brednie. Ile kura jest w stanie naprawdę znieść jaj? Wyszło na to, że około do dwustu dwudziestu jaj rocznie jest w stanie znieść kura. Z czego musicie wiedzieć, że te dwieście dwadzieścia jest to modyfikowane, jest to sztucznie wywoływane. Dlatego, że kura, taką jakbyście sobie dbali o kurkę, na wolnym wybiegu ona sobie latała, wy jej tam pasz, ziarna i robaka sypniecie, ona by tyle jaj nie znosiła. Natomiast kura przemysłowa, ta, która cierpi w obozie zagłady, no to ona znoszą tak właśnie dużo jajek. A dlaczego kury te przemysłowe znoszą tak dużo jaj? A mianowicie dlatego, że zakłóca im się w sposób sztuczny okres dobowy, czyli wiecie, jak wy macie, widzicie, że jest dzień, noc, idziecie spać i potem powstaje dzień, no to kurom robi się pranie mózgu na okrągło, że dzień, noc szybko tam mija, dużo szybciej mijają dni niż faktycznie one mijają, dlatego w kurnikach tych przemysłowych nie ma okien, tylko sztucznie światło się zapala, sztucznie widno, sztucznie ciemno. Trzy dni w ciągu jednego dnia nawet im robią, żeby je zmylić, żeby one więcej po prostu cisnęły jaj. Niestety tak wygląda hodowla przemysłowa dowolnych zwierząt, w tym kurczaków, że robi się pranie mózgu i tak naprawdę się w dużej mierze męczy te zwierzęta. Kolejna dwunasta ciekawostka, a mianowicie woda po gotowaniu jaj. Z reguły się ją wylewa po prostu do zlewu. Natomiast jeżeli chcecie, możecie ją spokojnie wykorzystać do podlania dowolnych kwiatów, dlatego że ona jest bardzo bogata w różne związki odżywcze, za które Wam Wasze kwiatki w domu podziękują. Podlewanie wodą po gotowaniu jaj jest naprawdę zdrowe dla kwiatków i działa tak samo jak nawóz. trzynaście. W Polsce jest całkowity zakaz sprzedawania jajek, które są myte. Czyli jak idziecie do sklepu, nigdzie nie kupicie jajek, które są wymyte. W przeciwieństwie do Stanów Zjednoczonych, gdzie jest nakaz sprzedawania tylko i wyłącznie jaj mytych, dostępnych z lodówki. I teraz jedna z największych ciekawostek dotyczących kur i jajek, a chodzi tutaj przede wszystkim o to, ile czasu żyje kura. Kura w naturalnym środowisku żyje od jedenastu do czternastu lat, czyli bardzo długo. Jakbyście sobie mieli kurę w własnej zagrodku i byście sobie o nie dbali, jedenaście czternaście lat spokojnie sobie taka kurka by pożyła. Natomiast te kury, z których jecie jajka, kupujecie jajka w sklepach, to są kury przemysłowe i na fermach kurzych. I nieważne, czy one są na wolnym wybiegu, czy są klatkowy, czy wybieg ściółkowy, czy jakkolwiek on hodowany, kura przemysłowa jest kurą przemysłową, których jajek kupujecie przykładowo w sklepie. A więc ile żyje kura przemysłowa? Kura przemysłowa żyje z reguły jeden rok. Jeden rok. Naturalnie kury żyją jedenaście czternaście lat. Przemysłowe, z których jecie jaja, żyją Około rok czasu. A dlaczego tak się dzieje? I niestety to jest kolejna smutna prawda na temat człowieka i jak postępuje z zwierzętami. A chodzi tutaj o to, że człowiek po prostu patrzy tylko na zysk. Mianowicie kura do roku czasu, od urodzenia do roku czasu niesie najwięcej jajek. Wtedy w stanie jest najwięcej produkować jaj dziennie, tym bardziej, że zaburza, tak jak mówiłem wcześniej, im się okres dobowy, im się pranie mózgu cały czas robi na okrągło. Już oczywiście w tych ciekawostkach nie wspominałem o tym, że kurom się podaje przecież cały czas antybiotyki, dlatego że one, szczególnie jak w klatkach siedziały, miały ciasno, było brudno, więc cały czas, żeby nie były jeszcze dodatkowo chore, to im się podawało też leki, a potem wy sobie w mięsie te leki też spożywacie. Ale tutaj chodzi o coś innego, a mianowicie chodzi o to, że kura po roku jest zabijana, bo niesie ona po roku już mniej jaj, a więc jakby ją taki hodowca trzymał, to by ta kura żarła, zajmowała miejsce, więc lepiej jej ukręcić łeb i sobie nowe kurczaki młodsze w jej miejsce wstawić. Natomiast może się pojawić pytanie, co się dzieje z tymi kurakami, bo się wszystkie wyżyna, które już rok czasu osiągnęły, czy się je sprzedaje jako mięso i sobie potem kupujecie takiego kurczaka do domu, tego nie wiem, czy one idą na paszę, czy się je sprzedaje wtedy w sklepie. Natomiast wiem, bo wszędzie się to powtarzało, że w ciągu roku zarzyna się tą kurkę, która nagle zacznie znosić mniej jajek, bo za mało jajek znosi, więc ją sobie zarżniemy. I z mojej strony to tyle. Zapraszam Was do, też do artykułu, dlatego że tam jest tych ciekawostek znacznie więcej. Jeżeli ktoś mógłby coś więcej dodać do tego filmu, zapraszam poniżej do napisania tego w komentarzu. Polecam się do subskrypcji, polubiania i tak dalej, i tak dalej. Dzięki za obejrzenie. Zapraszam do następnych filmów. Cześć!